Cześć widzowie, to ja, OLGAMES, to jest Kiwi.
Hello.
Yy, I ogólnie to nara. Po cięciu yy, witam ponownie. Yy, reagujemy na Genzie Ostatni dzwonek.
Dokładnie. Okej, jest nawet nieźle.
Zaczyna się, jakby miała być ta... Być to piosenka o jakiejś zdradzie lub miłości.
Dosłownie. Mm, miło.
Wakacyjna miłość. Miłość! Miłość!
Jest! Zgadłeś.
Ostatni dzwonek i już więcej tu nie wracam. Każdy idzie w swoją stronę, czeka kariera i praca.
Szczerze nie jest źle.
Po, biorąc pod uwagę wszystkie inne piosenki Genzie typu Dżęziara, inne Dżęziary, inne Dżęziary, Szmary, Santie, Pantie, i, no.
I Teens.
I, ogól, i ogólnie to nie jest źle, źle jak na Genzie.
Dużo czasu, zero planów i forsy. Mój pierwszy zawód to był zawód miłosny.
Uuuu.
Nieźle nawija.
Jeśli czas to pieniądz, no to chętnie go wezmę na kredyt. Potrzebuję przerwy, ale dzwonek nie dzwoni jak wtedy. Strzelałem bramki jak lewy z ziomkami, teraz
O, strzelał, bla, strzelał bramki jak lewy. I gdyby nie kontuzja w dziewięćdziesiątym czwartym, to byłby teraz Lewandowski.
X D.
napięty terminarz, nie wiem kiedy się spotkamy, ej.
Może kiedyś siądziemy na
Okej, Faustyna, to, to Faustyna chyba będzie najgorsza, chociaż nie wiem.
Nie wiem, nie jest źle chyba. Może, nie wiem, nie mam pojęcia.
Po, posłuchajmy Faustyny i potem ocenimy.
ławce, oni latawce.
Skąd ty znasz ich imiona?
Bo Julka ogląda ciągle Genzie.
A, no tak.
Będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcje. Teraz relacje są tylko na apce.
Okej, to, to biorąc pod uwagę wszystkie inne zwrotki piosenek tej Faustyny typu Dżęziara i tak dalej, to to nie było najgorsze.
No.
To było tak bez życia, że ja nie mogę.
No. No.
Może kiedyś siądziemy na ławce, wolniej
Jej, usiądziecie na ławce i gdzie...
Strasznie jest ta piosenka monotonna, cały czas jest to samo.
No to...
Nie ma żadnego refrenu, przeskoków i to jest takie trochę męczące.
Mam wrażenie, że to ich usiądziemy na ławce i jest refrenem, ale nie wiem.
Ale refren powinien się wyróżniać, a nie brzmieć identycznie jak
No w sumie.
jak latawce, będzie jak zawsze.
Czego ty się spodziewałeś po Genzie?
Kiedyś razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Ciągle wracam do tych starych akcji.
W ogóle widzowie, powiem wam, wam tylko jedno. Aby wybić się na YouTubie, postanowiłem, że jeśli będę miał czas, to będę wrzucał filmy co dwa dni. A jeśli nie będę miał czasu, bo będę miał kupę sprawdzianów we wrześniu, to <laughs> będę je wrzucał co miesiąc.
Mimo że mam za sobą dwie przeprowadzki.
Okej, mam wrażenie, że z całego Genzie to ta Hania ma najlepsze zwrotki.
E, może.
Daleko od domu, a czas dalej leci. Ale zawsze miło wraca się na stare śmieci. Dalej szukam swego miejsca na ziemi. Zostały te wspomnienia, to się nigdy nie zmieni. Tych wspomnień
Strasznie mi się nie podoba w tych piosenkach, że tam koniecznie przynajmniej pięć osób musi zaśpiewać.
No dosłownie.
To jest tak męczące są przez to te piosenki. A!
A poza tym ta piosenka tak trochę boli w oczy, bo to jest czarno-białe, jakbyśmy nie żyli w dwudziestym pierwszym wieku, tylko jakimś dziewiętnastym.
Ale to tak miało być.
No ja wiem, ale to tak...
Ale to wygląda nawet spoko.
Jak dla mnie tak średnio.
Nie hejtuj wszystkiego.
nie wymarzę. Smakuje jak wtedy, za pierwszym razem. Może kiedyś siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie jak zawsze.
Okej, to jest, to jest
No.
Kiedyś
ładne.
To jest ładne, to ten... Ten refren im się udał akurat w, w minucie dwudziestej, w minucie dwadzieścia cztery.
No.
razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Może kiedyś siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie
Okej, takie ostre przejście z jednego do drugiego, to mi się nawet podoba.
No, to było spoko. Ej, z tego nie jest taka aż zła piosenka.
No, licząc wszystkie inne piosenki Genzie, naprawdę nie jest zła.
No, znaczy z Genzie ty chyba znasz tylko Dżęziarę i ja też.
jak zawsze.
No, w, sen-, w sensie tak, ale biorąc pod uwagę Genziarę, to, to jest nawet niezłe.
I tak. No.
Kiedyś razem odwalaliśmy akcje, teraz relacje są tylko na apce.
Nowe
Dopiero teraz się dowiedziałem, kurde, gdzie ja umieszczę znaczek subskrypcji, jak ciągle machałem tym paluchem.
X D.
O, umieszczę go na paluchu, którym machałem, będzie pięć subskrypcji.
X D.
otoczenie, nowi ludzie, może za niedługo się obudzę i ponownie się tam znajdę.
Ciekawy ma głos.
No.
A te wspomnienia były tylko slajdem. Ej, ale jedno się nie zmienia.
Kto to jest?
Nie mam pojęcia.
Napiszcie mi w komentarzu, bo ja naprawdę nie śledzę aż tak Genzie, żeby wiedzieć, kto to jest.
No.
Inni wciąż próbują nas oceniać.
Ja wiem tylko tyle, że jest to kobieta. I występuje w Genzie.
Wyszłam z cienia mimo presji otoczenia. Jestem sobą, reszta nie ma już znaczenia. Może kiedyś siądziemy na Ławce, wolni jak latawce, będzie
To naprawdę brzmi dobrze. To może siądziemy na ławce, to naprawdę brzmi dobrze.
Okej. No, dwie minuty i pięć minut i ten refren w minucie dwadzieścia cztery to są chyba najlepsze refreny tej piosenki, jakie mi wyszły.
Tak, ja naprawdę lubię piosenki, słucham bardzo dużej ilości piosenek i tak dalej. Trochę się czuję jak taki koneser. <laughs> Więc...
jak zawsze. Kiedyś razem
Ten film ma pięć, pięć minut. Oceniamy coś jeszcze, czy będzie miał sześć czy tam siedem minut?
Nie, no tyle niech ma. Ale to właśnie dowodzi, bo im dłuższe są nasze filmy, tym gorsza jest piosenka. To jest udowodnione naukowo.
No w sumie.
<laughs>
odwalaliśmy akcje. Teraz relacje są tylko na apce.
Może kiedyś siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie jak zawsze. Kiedyś
Poczekaj. Ana- analiza refrenu. Wolni jak latawce będzie jak zawsze.
Hm.
razem odwalaliśmy akcję.
Dobra. Czekaj, właśnie. Ten refren sobie przestudiuję.
Kiedyś siądziemy na ławce.
Teraz relacje są tylko na apce.
Może kiedyś siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie
Może kiedyś siedzieliśmy na ławce wo- wolni jak latawce.
Usiądziemy na ławce.
jak zawsze.
Usiądziemy na ławce.
Jak zawsze.
Kiedyś razem odwalaliśmy akcję.
Kiedyś razem odwaliliśmy.
Okej, chyba kumam, że chyba kumam, o co chodzi w tej piosence, że jakby wspominali swoje czasy szkolne.
No dosłownie. I to takie te, teraz relacje są tylko na...
O, w sumie tytuł by pasował, Ostatni dzwonek.
No.
Ławce. Może kiedyś
Widzowie, doszliśmy do tego sami bez internetu, zostawcie, zostawcie za co lajka.
Hmm.
siądziemy na ławce, wolni jak latawce, będzie jak zawsze. Kiedyś razem odwalaliśmy akcję.
Ta piosenka mi nigdy nie usiądzie w głowie tak samo jak Robert Makłowicz.
<laughs>
Teraz relacje są tylko na apce.
Okej, to brzmi trochę gorzej.
Miętocha, miętowa herbata z makiem to
Do, dobra, to, to cicho, cicho. To, a to tylko połowa piosenki, którą widzicie teraz na swoim ekranie.
To jest cała piosenka.
Tak, w sensie, nie, ty zaśpiewałeś refren, ale ja, ja ci dam ten, nazwę filmu, gdzie będzie cała piosenka.
A. Fajny ma ta piosenka klimat.
No.
Jeśli chodzi o właśnie beat i stylistykę.
Dobra, widzowie, to już jest koniec tej piosenki. Ogólnie to, no, tak, taka mocna szósteczka.
sześć na dziesięć moim zdaniem. No.
No. Ogólnie to, jak już podkreślaliśmy wiele razy, nie jest, nie jest najgorsze. Nie znamy też całych piosenek Gen Z, ale to pomińmy. No, znamy tylko Genziarę, ale to nieważne.
No dosłownie. Musimy więcej posłuchać, bo na pewno to jest lepszy content niż Teens.
No, właśnie, więc dziękujemy, że byliście. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, no. I dzięki jeszcze raz, że byliście, że poświęciliście osiem minut swojego życia na oglądanie Gen Z, nas komentujących Gen Z. Na razie.